Dzień dobry, nazywam się Tomasz Mleczek i jestem kustoszem kolekcji militariów Zamku Królewskiego w Warszawie. W kolekcji militariów Zamku Królewskiego w Warszawie znajduje się unikatowy rapier typu Pappenheimer. Rapiery tego typu posiadały w swojej oprawie tarczki chroniące dłoń. Egzemplarz zamkowy jest rapierem typowo pojedynkowym, o bardzo wąskiej, delikatnej głowni, przeznaczonej tylko i wyłącznie do pchnięć. Rozmiar rapiera to aż 126 cm długości. Na czym polega wyjątkowość zamkowego zabytku? Rapier posiada na tarczkach chroniących dłoń motyw ukoronowanego orła, który może być kojarzony z herbem korony. Takie przedstawienia graficzne pojawiają się jako dekoracja oprawy broni raczej w wieku XVIII. Motyw ukoronowanego orła może wskazywać, iż broń wykonano na osobiste zamówienie wysokiego oficera regimentów królewskich Zygmunta III lub Władysława IV. Dodatkowo uroku rapierowi dodają złocenia znajdujące się na poszczególnych częściach rękojeści, jelcu, tarczkach, kabłonkach. Zdobienie złotem podkreśla, iż zamkowy rapier był w XVII wieku bronią luksusową. Kolejnym dowodem jakości zamkowego rapiera jest głownia wykuta w niemieckim Solingen, jednym z najlepszych europejskich centrów produkcji broni białej epoki nowożytnej. Na głowni widnieje sygnatura wilka, którą posługiwały się właśnie solingenowskie warsztaty. Podobny rapier został uwieczniony na portrecie królewicza Władysława Wazy, wykonanym przez Pawła Rubensa w 1624 roku. Rapiery możemy także dostrzec na rolce sztokholmskiej u królewicza Władysława, u postaci ubranych modą zachodnioeuropejską, żołnierzy uzbrojonych wzorem zachodnim i królewskich gwardzistów. Skąd rapier pojawił się w Polsce? Wraz z przybyciem na dwór krakowski królowej Bony, obok włoskiej kuchni pojawiła się także włoska broń. To właśnie mieszkańcy słonecznej Italii jako jedni z pierwszych w Europie używali rapierów i to właśnie włoscy mistrzowie, tacy jak Camillo Agrippa i Achille Marozzo, spisali na kartach traktatów prawidła walki tą bronią. Kultura i wzorce niemieckie, którym rapier nie był obcy, dotarły na polski dwór wraz z Elżbietą i Katarzyną Habsburżanką, żonami Zygmunta Augusta. Krótki okres panowania Henryka Walezego to także czas, w którym uzbrojenie zachodnioeuropejskie docierało do Polski.
Od 1587 roku na polskim tronie zasiada dynastia Wazów. Za jej panowania rapier zdobył w koronie i na Litwie największą popularność. Wpłynęły na to zarówno zwyczaje władców hołdujących modzie zachodnioeuropejskiej, jak i wyposażenie żołnierzy cudzoziemskiego autoramentu, którzy w XVII wieku znaleźli się na polskim żołdzie. Rapier to przepiękna broń, która wymagała od walczącego niesamowitego kunsztu. Warto choć na chwilę przenieść się w czasie i ożywić szermierzy z kart traktatów fechtunkowych dawnych mistrzów rapiera.